Wszystkie wydarzenia organizowane przez Bibliotekę Uniwersytecką w Poznaniu i Fundację Instytut Kultury Popularnej mają jeden cel – promocję komiksu.
Emilka zrobiła 13 stron w jedną godzinę, a ja około 11.
W 13 godzin.
Nie ma czegoś takiego, że jest w tym momencie coś ważniejszego, co sprawiłoby, że odkładamy na bok ten komiks. Po prostu jesteśmy te 24 godziny tylko i wyłącznie dla tego projektu, dla tego komiksu, który na pewno powstanie.
Na pewno to jest dobra okazja właśnie dla polskich twórców, aby się integrowali. Z tym zawsze jest kłopot, dlatego że no jednak artyści są bardzo często zamknięci gdzieś tam na swoich stryżkach albo w swoich piwnicach i tego typu właśnie spędy artystyczne pomagają.
Ci, którzy będą to oglądać, to zapraszam tutaj, żeby przyjechać na następny rok, bo tu jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie.